O kurde.
To się nazywa druciarstwo, gdy nie ma się trytytek.
Andrzeja pokazik taki malutki.
Albo nie chce się szukać po prostu. Może gdzieś znalazł, ale...
Tu mamy Gigantikę, tutaj mamy Alfa Romeo. I zobaczymy.
O, i jeszcze zrobiłem taką pęteleczkę.
<laughs> Taki odcinek dla wspierających mordy.
O.
O, elegancko! Ty pokaż kaczor, gdzie ma odpalać. Tutaj. Tu widzisz, kaczor odpalasz.
A to tak będzie?
A co to? Będą efekty na boki latać. Nie widzisz, pa? Taki torby surround.
Czekaj, może to...
Może ten z cegłami wezmę.
Ta, o połóż cegłę na górę, ty!
Teraz jest lepsze.
Cegłę na górę.
Dobra, bye.
Dara, o, teraz kaczor to można i usiąść na tym, mordo. Można i usiąść na to, mordeczko. Mordeczko, kochana moja. No, teraz to się na pewno nie wywróci. Juppikej! Ale wiatr wieje. Dobra. Ostrość. Dobra. Odpalaj, kaczka! Już leci, możesz nagrywać. Tam nasz specjalny pirotechnik El Cachorro odpala. Jeszcze tak blisko nigdy nie stałem przy fajerwerkach, jeśli chodzi o nagrywanie. Wow. Ale ładna. Ładna jeba. Ładna była. Opa! Ten się zapalił. Sąsiedzi Andrzeja już dzwonią. Dupnięcie dobre. O! O! No. Ło!
O nie!
Ty To jakiś bonus! Ktoś wyżej strzela! Ło! Ło!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
Ty jeszcze strzela!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
Andrzej!
Andrzej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam!
Heni!
Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam! Hej! Niech żyje nam!
O!
Zdrowie, szczęście, społeczności, niech nam żyje nam!
O!
Hej! Niech żyje nam!
Andrzej!
Niech żyje nam! 100 lat to za mało, 100 lat to za mało, 2000 by się zdało!